Cześć, z tej strony Ania i witam w moim podcaście Kobieta o kibicowaniu. Za oknem już jesienna aura i moje gardło niestety to odczuwa, dlatego mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek będzie nieco krótszy i też postaram się ograniczyć zbędne gadanie do minimum. Ale dzisiaj jest odcinek, pierwszy taki odcinek z formatu, który pewnie będzie się powtarzał, który planowałam nazwać nic nie wiem, ale się wypowiem. Ale skoro da się to ująć w jednym słowie, bądź też w jednym imieniu, a w sumie w dwóch imieniach, to postanowiłam, że format ten będzie nazywał się Grażyna O. Przepraszam wszystkie Grażyny oraz wszystkich Januszów. No niestety podejrzewam, że wasi rodzice nie wiedzieli, nadając wam imię, że kiedyś będą one tak memogenne. No ale cóż, w dzisiejszym odcinku, pierwszym odcinku z tej serii, Grażyna o Eurobaskecie. Koszykówka, z nią nie mam za dużo wspólnego. Tak naprawdę dopiero w tym roku zaczęłam oglądać jakiekolwiek mecze z polskiej ligi, a z lat szkolnych kojarzy mi się z walką o przetrwanie i o przypadkowe niewydubanie komuś oka, kiedy komuś wypadła piłka z rąk i wszyscy nagle się rzucali na podłogę, żeby ją zdobyć. I tak naprawdę o koszykówce i jej zasadach wiem niewiele. Wiem, kiedy jest rzut za 3 punkty. Wiem, że jest coś takiego jak błąd kroków, ale to chyba tyle, <laughs> szczerze powiedziawszy. I dopiero w tym roku byłam po raz pierwszy na meczu na żywo i to jest świetny sport. Jest mega dynamiczny, wymaga wielu umiejętności, wytrzymałości. Jest to sport drużynowy, ale jakby indywidualnościami nie wygra się meczu, ale jeżeli masz świetnych zawodników, albo chociaż dwóch, <laughs> to naprawdę można wiele zdziałać. I popisy niektórych na boisku, no, są... warto to oglądać. Później też byłam na meczach Śląska Wrocław właśnie w roli fotografa i na hali stulecia przeżyłam Sodomę i Gomorę, szczerze powiedziawszy, ale to jest temat na pewno na inny raz, czyli finały Śląska Wrocław z perspektywy bardziej fotografa oraz w sumie no też kibica, bo pierwszy raz widziałam, żeby kibice aż tak się zaangażowali w świętowanie. Śląsk wygrał w tym roku naszą polską ligę koszykówki. Ale dzisiejszym tematem jest Eurobasket. Eurobasket, który podejrzewam, że oprócz prawdziwych fanów koszykówki w Polsce nie interesował się nikt do etapu kiedy wyłoniono 8 najlepszych drużyn, w tym Polskę. I podejrzewam, że właśnie ćwierćfinał był meczem, który przyciągnął bardzo dużo kibiców, a po tym jak wygraliśmy ze Słowenią i ten mecz widziałam od trzeciej kwarty, którą oczywiście panowie troszeczkę gorzej zagrali, ale całe szczęście mecz wygrali. Później przyszedł czas półfinałów i finałów całego, powiedzmy, weekendu finałowego w Berlinie i podejrzewam, że już wtedy przed telewizorami naprawdę zasiadało sporo osób, które podobnie jak ja o koszykówce wie niewiele. Bo też pytałam swoich znajomych, czy planują oglądać. No, w sumie tak. I tak jest taki weekend, gdzie nic, nie ma większego wydarzenia sportowego. I pomimo tego, że nie znają reguł, to z chęcią obejrzą. I cóż, mecz z Francją, no po prostu Francja pokazała nam, co oznacza dobra drużyna z zawodnikami z NBA. Ale w ogóle zanim zacznę to wszystko jeszcze omawiać, to przede wszystkim gratulacje, bo to jest historyczny sukces i naprawdę i takiego poruszenia w narodzie w innym sporcie niż tym, w którym coś osiągamy, typu, nie wiem, skoki narciarskie, tenis, siatkówka. Nie widziałam od dawna i naprawdę gratuluję całej kadrze i oby teraz była to ta fala wznosząca. Oby jak najwięcej meczów było udanych, ponieważ za 3 lata Eurobasket odbędzie się między innymi w Polsce i to jest super i to jest świetny krok do tego, żeby tą dyscyplinę sportu spopularyzować w naszym kraju, bo żeby jakoś podtrzymać też zainteresowanie, musimy widzieć mecze na najwyższym poziomie też w Polsce. I jeżeli utrzymamy tą tendencję, no powiedzmy zwycięstw, a na pewno chociażby wychodzenia z grupy na kolejnych imprezach sportowych, to naprawdę atmosfera w 2025 roku może być świetna i może właśnie spowodować tą popularyzację tego sportu. No właśnie, co do samych półfinałów, finałów ciężko mi się odnieść, <laughs> bo to są mecze, które widziałam. <laughs> Są 3 mecze widziałam w trakcie tego Eurobasketu, jak typowy polski kibic, jak typowa Grażyna. Usiadłam przed telewizorem i twierdziłam, że sama do siebie będę komentowała. I oczywiście no, z Francją nie mieliśmy za bardzo nic do gadania, a czuć było, że Niemców to możemy tam... To było w naszym zasięgu, dlatego z jednej strony jesteśmy mega dumni, jesteśmy zadowoleni, to jest historyczny sukces, a z drugiej strony jestem troszkę tego niedosytu, bo ten brąz naprawdę był chyba w zasięgu naszej ręki. Niemniej jednak ogromny, ogromny sukces i co mi się najbardziej spodobało, to fakt, że Po całym turnieju praktycznie nie widziałam negatywnych komentarzy. Nie widziałam negatywnych komentarzy osób, które właśnie widziały tylko te dwa mecze ostatnie i postanowiły, że wypowiedzą się na temat sportu, o którym się nie znają, że Boże, jak wygracie, co za ciamajdy, nie da się tego oglądać. Nie, widziałam przede wszystkim na różnych właśnie w komentarzach na Facebooku, na portalach o sporcie same pozytywne komentarze, że rzeczywiście ludzie troszeczkę już tak, wiadomo, apetyt rośnie w miarę jedzenia i po wygranej ze Słowenią po prostu stwierdziliśmy, że może, nie wiem, jest szansa na medal, ale przed imprezą to czwarte miejsce każdy brałby w ciemno. I bardzo mi się spodobała postawa naszych kibiców, bo szczerze powiedziawszy, rzadko się to zdarza. Bo wystarczy popatrzeć na niedawne Mistrzostwa Świata w siatkówce. I jakby całe szczęście moi znajomi tego nie mówili, ale niejednokrotnie słyszałam, że siatkarzom to się nie należało w ogóle, nie należało się to złoto. Jak oni w ogóle zagrali. Co to w ogóle jest? Co z tego, że przegrali jeden mecz na tych mistrzostwach? Tak, no tak była drabinka ułożona. I ten jeden mecz spowodował, że skończyliśmy ze srebrem Mistrzostw Świata, ale przez to, jak bardzo jesteśmy rozpieszczeni przez siatkarzy, wymagamy od nich jak najlepszych wyników zawsze. I niestety, ale za sukcesem ciągnie się też ciągnie się to pasmo, powiedzmy, hejtu i wymagania. Czasami rzeczy niestworzonych i czasami człowiek się pomyli po prostu i czasami nie będzie miał świetnego dnia, a Włosi w przypadku siatkarzy, no mieli po prostu genialny, to był genialny mecz z ich strony i nasi nie mogli ich złapać, koniec, kropka. Ale wracając właśnie do koszykarzy, myślę, że oni też są z siebie dumni i myślę, że mam nadzieję, że to jest ten moment, w którym ta dyscyplina tak, nie chcę powiedzieć, odbije się od dna, bo fanów koszykówki w Polsce jest mnóstwo, tylko będzie bardziej popularna chociażby właśnie w mediach, zyska wielu nowych fanów, kibiców, ludzie zaczną chodzić na mecze koszykówki. Bo posłuchajcie, nie jestem pewna, jakby na pewno Francuzi mają zawodników NBA, Hiszpanie mają zawodników NBA, Grecy chyba też mają, tak? No Niemcy, generalnie my nie mamy. I nasza polska liga też nie jest, powiedzmy, <laughs> też w rankingu nie stoi za wysoko.
A stworzyliśmy coś super i myślę, że jest ta nadzieja w narodzie, że to jest początek budowania czegoś dużego, że to jest kadra, która z roku na rok będzie się rozpędzała i będzie grała tylko lepiej. I za 3 lata może rzeczywiście uda się nawet wskoczyć jeszcze wyżej. Jak nie, to trudno i tak będziemy kibicować. O to właśnie chodzi, że teraz będzie coraz więcej kibiców, będzie coraz więcej wspierania, więc mamy nadzieję też, że zawodnicy, sztab i wszyscy dookoła to poczują. I jeszcze raz wielkie brawa. I to też zaczęłam się zastanawiać w sumie, jak bardzo koszykówka jest popularna w Polsce. Bo porównując mecze ligowe, te, które ja widziałam zarówno jeżeli chodzi o siatkówkę, jak i o koszykówkę, to na meczach ligowych kosza, chociaż ja byłam tylko na hali stulecia, jest zdecydowanie więcej <laughs> ludzi niż na siatkówce. Natomiast pod kątem reprezentacji było mnóstwo fanów na hali w Berlinie i w ogóle mam wrażenie, że może Polacy nie grali u siebie, ale też jakby nie zostali polscy kibice zmiażdżeni, jeżeli chodzi o głośność przez kibiców niemieckich, co w ogóle też brawo dla wszystkich, którzy pojechali. Mam nadzieję, że się świetnie bawiliście. Jeżeli ktoś był i chciałby też zrelacjonować, jak to wyglądało na żywo, to dajcie znać. Na pewno się jakoś dogadamy. I zaczęłam sprawdzać i posłuchajcie, bo siatkówka nie jest popularnym sportem na świecie. Może to nie jest popularna opinia, ale my po prostu w Polsce nią żyjemy, bo jesteśmy w niej świetni, ale na świecie no to nie jest niestety najpopularniejszy sport, co też zapewne widać po chociażby nagrodach dla zespołów, które wygrały, które były ufundowane. Mówię tutaj o nagrodach pieniężnych. Ale postanowiłam zrobić research i teraz, żeby was nie okłamywać, zaczniemy od porównywania. Typu polska siatkówka, czyli profil na Instagramie naszej reprezentacji, 194 tysiące obserwujących. Blisko 200 tysięcy obserwujących. To jest bardzo dużo. Natomiast kosz kadra, i to jest chyba, tutaj jest największa różnica, 29 tysięcy. To jest przepaść. To jest przepaść, jeżeli chodzi o obserwowanie poczynań reprezentacji. Natomiast jeżeli chodzi o polską Energię Basket Ligę, bo tak się nazywa nasza Polska Liga Koszykówki, jest 16 tysięcy obserwujących, czyli tak naprawdę kadra ma niewiele więcej niż niż liga. Natomiast nasza Plus Liga Siatkówki Nasza Plus Liga siatkarska ma 30 tysięcy. Czyli tak naprawdę nawet niecałe dwa razy więcej. I to ta przepaść jest zdecydowanie mniejsza, co no, mamy kibiców kosza i naprawdę po prostu na pewno mamy wielu kibiców, którzy są bardzo aktywni w trakcie sezonu ligowego, ale przez to, że nasza reprezentacja do tej pory no, zbytnio wielu emocji nie dostarczała tych, nie powiem, że pozytywnych, po prostu tych meczów o najwyższą stawkę nie było. To też grą reprezentacyjną aż tyle osób się nie interesowało. A teraz może się to zmienić i właśnie mam nadzieję, że będzie ta tendencja, że Polacy zaczną naprawdę rywalizować z najpotężniejszymi drużynami jakby. Z USA nie liczę. <laughs> Oni są w swojej lidze. Natomiast liczę, że ten Eurobasket, który właśnie się skończył, spowoduje, że koszykówka tylko nabierze rozpędu, bo to jest naprawdę fantastyczny sport i ja polecam, jeżeli nikt nie widział żadnego meczu, chociażby na żywo, to zaraz zaczyna się liga. Zaraz jest, w środę jest super puchar w Opolu bodajże. Także idź na mecz, warto, bo na żywo robi to zdecydowanie większe wrażenie niż w telewizji. I myślę, że cóż, na dzisiaj to koniec. Tak jak obiecałam, to nie jest dzisiaj bardzo długi odcinek, chociaż też znowu gadałam prawie 15 minut. I jest to pierwszy odcinek serii Grażyna O. I następnym razem na pewno opowiem na temat, który jest przez część z Was bardzo wyczekiwany, czyli Grand Prix Monzy, o tym, jak zraziłam się do oglądania Formuły 1 na żywo. A na dzisiaj to koniec. Możecie mnie znaleźć na Spotify, Apple Podcast, na Instagramie _Anny_Skowro, a także Skowrografii. Jeżeli jesteście zainteresowani fotografią sportową, to tam znajdziecie zdjęcia mojego autorstwa. I co? Do następnego. Cześć!